Jak co roku komisja oceniała zgłoszone do konkursu obiekty na najbardziej udekorowany świątecznie ogród, balkon lub okno. Łącznie w tegorocznej edycji oceniano osiem obiektów ulokowanych w różnych rejonach Wejherowa.
Oceniamy pomysłowość, oceniamy widoczność dekoracji, estetykę oraz niepowtarzalność dekoracji na danym obiekcie.
Konkurs realizowany jest od kilku lat i zachęca wejherowian do wspólnego dbania o estetykę miasta poprzez udekorowanie indywidualnych posesji.
Mieszkańcy naprawdę corocznie wykazują się bardzo dużą inwencją, pomysłowością, chętnie włączają się w konkurs, chcąc klimat Bożego Narodzenia urozmaicić także tą zewnętrzną obudową, bo duchową przygotowujemy się wszyscy w rodzinach, ale też zewnętrzne walory władze miasta chcą, żeby, żeby ten klimat ubogacić.
Wyniki konkursu zostaną ogłoszone jeszcze w tym miesiącu.